Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na pogadankowy odcinek, w którym przedstawię moje tipy, jak kupować droższe marki, marki premium, marki luksusowe, dużo, dużo taniej niż normalnie. Zacznijmy sobie może od jakiejś takiej dramy, która wybuchła już jakiś czas temu, a mianowicie o tym, że te wszystkie luksusowe marki to nic innego jak szycie w Chinach i tak naprawdę możecie od takiego zwykłego Chińczyka dostać taką samą torebkę, tylko na przykład za 5 dolarów, a nie 5000 dolarów. Bardzo dużo osób chwyciło się tego, bardzo dużo osób zaczęło powielać to. Jeśli ktoś pokazuje drogą torebkę, często właśnie pojawiają się komentarze, że przecież to samo można dostać od Chińczyka za 5 dolarów. I tutaj jest jedno ale. Jeśli marki luksusowe czy premium szyją w Chinach, to nie znaczy, że każdy teraz jakiś Chińczyk będzie miał te same torebki za 5 dolarów. Będąc ostatnio w Turcji, postanowiłam wejść do tych wszystkich sklepów i popatrzeć na ceny tych podróbek i one wcale niskie nie były. Oczywiście były dużo niższe niż normalnie. Normalnie na przykład buty Prady kosztują powiedzmy 5000 zł, a tam kosztowały w okolicach 800, 1000 zł, więc to jest wciąż bardzo dużo, to jest bardzo dużo jak na podróbkę, bo za 1000 zł, jeśli chodzi o buty, to możecie mieć naprawdę super jakości buty, a nie wątpliwej jakości podróbki. Więc jeśli chcemy mieć podróbkę, która bardzo przypomina jakościowo i wyglądowo torebkę po prostu od projektanta, czy buty od projektanta, to jednak musimy już wydać dużo więcej. Więc kupując od takiego przysłowiowego Chińczyka za 5 dolarów, kupujecie tak naprawdę wątpliwej jakości torebkę, która nie jest taka sama. To, że ktoś Wam powie, że o, skoro oni szyją w Chinach, to tak naprawdę nasza fabryka szyje dla nich, no to naprawdę jestem w szoku, jak wiele osób uwierzyło w to. Bo co innego też wygląd zewnętrzny, a co innego detale, a także środek. Więc z tego powodu dzisiaj podzielę się z Wami moimi tipami, jak kupić droższe marki za mniej pieniędzy. Jednocześnie chcę podkreślić, że są to porady, jak zaoszczędzić daną kwotę, natomiast nie są to porady, jak teraz taką drogą torebkę kupić za 500 zł. Jeśli torebka kosztuje 10 tysięcy złotych, to nigdzie nie znajdziecie jej za 500 zł, chyba że podróbkę. I pierwszym miejscem, gdzie możecie dostać torebki premium, ubrania premium luksusowe, a także torebki luksusowe, to miasteczka outletowe. Znajdują się one w większości krajów w Europie pod większymi miasteczkami. Czyli na przykład mamy pod Berlinem, pod Wiedniem, pod Paryżem, pod Londynem. Pod Londynem jest nawet kilka i pod Paryżem. Nawet mamy pod Warszawą, bo mamy miasteczko outletowe w Piasecznie. Miasteczka outletowe różnią się między sobą asortymentem, a także ilością sklepów. Pod Berlinem nie znajdziecie marek luksusowych. Natomiast już na przykład pod Paryżem mamy outlety Prady, Yves Saint Laurent. Pod Wiedniem również jest miasteczko outletowe, gdzie znajdziemy marki luksusowe, jak na przykład Prada, Moncler, Yves Saint Laurent. Są te mniejsze miasteczka outletowe, jak na przykład pod Berlinem czy pod Warszawą, gdzie bardziej szukałabym marek właśnie premium, Calvin Klein, Hugo Boss, ale są też tam troszkę takie lepsze rzeczy, jak na przykład The North Face czy Bogner. Natomiast jedna ważna kwestia, udając się do takiego miasteczka outletowego, nie możecie nastawiać się na kupno konkretnej rzeczy. W miasteczkach outletowych, jak sama nazwa wskazuje, jest to outlet. Oznacza to, że znajdują się tam stare kolekcje, niesprzedane kolory, a także modele projektowane i tworzone typowo dla outletów. Na przykład tę torebkę z Prady kupowałam w roku 22 w Paryżu, normalnie w sklepie oficjalnym Prady. A już 2 lata później, będąc w miasteczku outletowym pod Wiedniem, były te torebki z tej kolekcji z kryształkami. Natomiast ja kupowałam, jak widzicie, tę wersję czarną i wersja czarna, wersja biała, a także wersja różowa. To były te najbardziej chodliwe, powiedzmy, wersje i będąc pół roku temu w miasteczku outletowym pod Wiedniem, mogłam zdobyć wszystkie pozostałe kolory oprócz właśnie tych trzech wymienionych. Więc do outletów po prostu trafia to, co się w danej kolekcji nie sprzedało, czyli duże lub bardzo małe rozmiary, czyli jakieś takie kolory nietypowe. Oczywiście to nie jest tak, że nie znajdziecie tam nic takiego klasycznego. Jest bardzo dużo klasyków, bardzo dużo starszych kolekcji i w tych starszych kolekcjach, gdzie na przykład logo Prady było jeszcze zupełnie inne, to w tamtych kolekcjach jest dużo klasyków, więc to nie jest tak, że w outletach jest tylko wszystko, powiedzmy, krzykliwe, kolorowe i nic klasycznego zdobyć nie można, ale właśnie z tego powodu nie możecie nastawiać się na nic, bo tak naprawdę wchodząc tam nie wiecie, co Wam się trafi. Więc jeśli nie zależy Wam na konkretnym modelu, w konkretnym kolorze, to outlety to będzie idealne miejsce dla Was, bo tam można znaleźć nawet te podstawowe modele. Jest tutaj na przykład Lulu od Yves Saint Laurent i byłam w wielu outletach Yves Saint Laurent, gdzie Lulu się pojawiała, natomiast nie na przykład w wersji czarnej, ale w wersji chociażby beżowej. Miasteczka outletowa naprawdę polecam, nawet nie tyle dla tych wszystkich luksusowych marek, co też dla takich marek po prostu premium. The North Face. W Berlinie jest nawet outlet Nike i Adidasa, jest też UGG, jest też wiele z takich sklepów z kosmetykami, gdzie można znaleźć kosmetyki dużo taniej, czy perfumy. Kolejne miejsce, gdzie możecie znaleźć perełki dużo, dużo taniej, to TK Maxx, a także Half Price. I ja polecam Wam mimo wszystko zerkać na ten dział w TK-u Gold Label i w Half Price w ten dział Luxury. I tu też taka sama historia jak z outletami. Tam trafiają rzeczy, które się nie sprzedały ze starych kolekcji. W TK Maxxie można naprawdę zdobyć fajne perełki w bardzo fajnych cenach. Ostatnio w TK Maxxie, nawet nie tyle ostatnio, co jakieś pół roku temu dostałam super sandały z Valentino za kilka stówek. To była zima, więc oni te sandały przecenili bardzo, bardzo mocno, więc udało mi się zdobyć buty, które normalnie kosztują kilka tysięcy za kilka stówek. Jest tam straszny taki miszmasz i bardzo czasem ciężko znaleźć prawdziwą perełkę. To są sklepy, gdzie musicie wejść powiedzmy nawet na 2 godziny, bo musicie przejrzeć każdy wieszak i musicie szukać tych perełek. Ja wiele razy znajdowałam tam naprawdę super perełki od projektantów nawet, Stella McCartney. Jest bardzo dużo marek premium. Tommy Hilfiger, Calvin Klein, Diesel. Bardzo dużo pojawia się właśnie tych marek premium. Z tymi markami luksusowymi Stella McCartney czy coś pojawiają się perełki. Natomiast tak jak mówię, trzeba szukać. Kolejna rzecz to komisy. Luksusowe komisy, które są zarówno online, jak i stacjonarnie. Stacjonarnie jest sporo w Warszawie. Są to oczywiście artykuły z drugiej ręki, więc tutaj mogą być jakieś takie zmechacenia, rysy, natomiast zawsze jest to tam wszystko dobrze opisane i bardzo często takie komisy posiadają też dowody autentyczności, ten certyfikat Entrapty, więc tutaj też mamy pewność, że jest to oryginał. Na przykład showroom, mamy na przykład Comis Label, mamy Hidden w Warszawie, Keep the Label, mamy luksusowe zakupy, mamy Shop About, więc tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Można tam też znaleźć sporo perełek w bardzo fajnych cenach, ale znów nie można się nastawiać na jakąś konkretną rzecz w jakimś konkretnym kolorze, bo tak naprawdę nie wiemy, co tam jest, nie znamy tego asortymentu, nie wiemy, co tam mają, więc po prostu trzeba przeglądać i patrzeć. Są te takie komisy, powiedzmy, działające typowo w Polsce, gdzie możecie nawet sprzedać swoje rzeczy, ale też kupić bardziej od użytkowników, powiedzmy, z Polski. Natomiast są też takie zagraniczne komisy Vestiaire, mamy My Theresa, Showroom chyba też jest zagraniczny i to też działa w sumie tak samo jak te komisy. Macie opisane wszystko, macie certyfikaty autentyczności i bardzo wiele osób kupuje właśnie tam, bo znów można dostać naprawdę fajne perełki w super cenach, zaoszczędzić naprawdę połowę ceny. Tutaj, jak wiadomo, z zagranicy to wybór też jest dużo, dużo większy. Polecam kupowanie drogich marek na Vinted, na OLX.
I tak, i nie. Tak, jeśli naprawdę macie dużą wiedzę odnośnie tego, jak wygląda oryginał. Oczywiście możecie taką osobę poprosić o wyrobienie certyfikatu autentyczności i wtedy też macie pewność, że to jest oryginał. Natomiast no, nie będę ukrywać, że tam pojawia się bardzo wiele podróbek, na co powinniście zwracać uwagę, jeśli cena jest bardzo atrakcyjna. Jeśli torebka, która kosztuje kilka tysięcy, jeśli buty, które kosztują kilka tysięcy, kosztuje kilka stówek. Słuchajcie, nikt nie sprzeda Wam torebki za 5000 czy butów za 5000 za 300 zł. Nikt po prostu tego nie zrobi. Więc jeśli ktoś sprzedaje Wam torebkę, która normalnie kosztuje 5000, czy buty, które normalnie kosztują nawet 2000 za 300 zł i to jest, wiecie, stan super, no to to już macie świadomość, że to jest podróbka. Więc cena jest pierwszą rzeczą, na którą powinniście zwracać uwagę, no ale niestety trafiają się też podróbki, które kosztują kilka tysięcy, które nie kuszą ceną, ale wyglądem, które są, wiecie, prawie 1 do 1, ale to wciąż jest podróbka. I słuchajcie, kupno podróbki za kilka tysięcy to jest najgorzej wydane pieniądze w ogóle na cokolwiek, bo w tej cenie naprawdę możecie mieć mniej znaną markę, super jakościowo, która będzie tańsza i będzie oryginalna niż, wiecie, podróbkę, z którą nic nie zrobicie. Nikt Wam nie będzie chciał kupić podróbki, a jednak sprzedawanie podróbek jest w Polsce karalne. Jeśli nie macie wiedzy, no to tym bardziej nie ryzykowałabym, bardziej skupiłabym się właśnie na outlecie, czy na tych komisach na przykład. Ostatnim miejscem, gdzie możecie znaleźć fajne rzeczy premium, no to wszystkie aplikacje, które też działają na zasadzie takich outletów. Zalando Lounge, Limango, wszystkie te takie właśnie aplikacje, które mają swoje outlety, które sprzedają też starsze kolekcje, niesprzedane kolekcje. Można tam znaleźć naprawdę fajne rzeczy premium, ale też nawet luksusowe. Louis Vuitton, Chanel nie mają swoich outletów. Natomiast, tak jak już wspominałam, Prada i Saint Laurent, nawet Dior te outlety posiadają. W Londynie było Loro Piano, więc nawet taka luksusowa marka swój outlet posiada. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że te rady Wam się przydadzą. Jeśli lubicie więcej takich tipów, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!